Witam Was serdecznie, Łukasz Gątnicki. Spośród wszystkich nadesłanych do mnie wiadomości oraz komentarzy, które pisaliście, postanowiłem, że opowiem o samoakceptacji. Poruszę ten temat i powiem o tym, jak zaakceptować siebie takiego, jakim się jest. Więc przede wszystkim, na samym początku, trzeba powiedzieć sobie o tym, że to jest potężne uogólnienie. Jest to pewien rodzaj wielkiego uogólnienia, z którego nic nie wynika. Jeżeli ja będę sobie ciągle powtarzał, nie akceptuję siebie, nie kocham siebie takim, jakim jestem, to w tym momencie ja wrzucam siebie w kontekst tego mocnego uogólnienia i przyłączam do niego wszystkie swoje cechy, każdą część mnie, wszystko, co jest mną. I to jest potężna iluzja i jednocześnie kłamstwo, które sobie wmawiamy, dlatego że to nie jest prawda. Zobacz, ja nie wierzę w to, że ty nie akceptujesz u siebie wszystkiego. To jest niemożliwe. Więc chciałbym, żebyś sobie uświadomił rzeczy, które akceptujesz, które lubisz, które sprawiają ci przyjemność, kiedy o nich myślisz, które powodują, że przychodzą ci myśli typu: o fajnie, że tak mam, cieszę, cieszę się, że, że tak mam, jestem wdzięczny za to, że to mam, że to takie mam i tak dalej. I chcę, żebyś sobie je wypisał. Kiedy je sobie wypiszesz, to będziesz miał świadomość tego, że są rzeczy, które w sobie akceptujesz, które nawet lubisz, może nawet kochasz. To już zburzy ogromne przekonanie, że ja siebie kompletnie nie akceptuję. To już będzie nieprawdą. Pozostają jeszcze te elementy, które sobie wypiszesz jako na drugiej kartce, na drugiej liście, konkretne rzeczy, których w sobie nie lubisz, które nie akceptujesz, które powodują, że twoja reakcja na nie jest taka, że się czujesz źle. Bo pamiętaj, to, że te rzeczy są, że te informacje sobie wypiszesz, to jest jedno. Ale to, jaki ty będziesz miał do nich stosunek, to tak się będziesz w związku z tymi rzeczami czuł. Dlatego, że my nie czujemy się źle poprzez to, co rzeczy w nas wywołują. My nie czujemy się źle poprzez to, co ktoś do nas mówi, co widzimy. My czujemy się źle, mamy reakcje silne emocjonalne, które nazywamy negatywne, ponieważ nie mamy zgody i ciągle walczymy bądź chcemy wypierać to, co sobie stworzyliśmy w głowie, że to takie ma być. Co to znaczy? Jesteśmy od urodzenia uczeni wkładać rzeczy do pudełek. No tutaj jest pudełko e, e, dobre, tu mamy pudełko złe. Więc ja nauczony, jest taka informacja, no to do pudełka złe. O, taka informacja to do pudełka dobre. Prawda jest taka, że nie ma żadnych pudełek. Nie ma nic. Jest tylko nawyk oceny, który pozostał od czasów, kiedy byliśmy wychowywani w szkole, kiedy nas oceniano i, i tak jak ja często powtarzam, E, oceniano nas po tym, jak ryba wspina się na drzewo. No to jest kompletnie nieprawda i to jest bardzo, że tak powiem, bzdurne przekonanie, które w ogóle nie pomaga nam funkcjonować. Więc e, to, co warto zrobić sobie, to sobie po prostu przyjrzeć się tym dwóm listom. Tutaj rzeczy, które ja akceptuję, które lubię w sobie, tutaj te rzeczy, które nie lubię. Już w tym momencie, przy porównaniu, zmienią się przekonanie, już będziemy wiedzieć więcej. Natomiast jeżeli po tej stronie zostanie więcej rzeczy i rzeczywiście czytając te rzeczy moje reakcje są silne, powoduje to smutek, jakiś żal do siebie, powoduje to pewnego rodzaju dyskomfort, no to w tym momencie ja się biorę za każdą z tych rzeczy, za każdą z tych informacji i zmieniam do nich swoje przekonanie. I nie ma innego wyjścia. Jak mogę zmienić swoje przekonanie do tych informacji? Przede wszystkim poprzez podważenie ich. Co to znaczy? Jeżeli jest, powiedzmy, myśl, nie lubię siebie, bo, bo jestem gruby, albo nie lubię siebie, bo nikt mnie nie kocha, tak? To w tym momencie, gdzie nikt mnie nie kocha, ja sobie zadaję pytanie, czy na pewno mnie nikt nie kocha? Albo w tym wcześniej, czy ja na pewno jestem gruby? Co właściwie wpływa na ten fakt, że ja mogę określić to, że jestem gruby albo nie? Już w tym momencie otwiera się myślenie. Już w tym momencie umysł sam spostrzega pewne informacje, które sobie wypisałeś, konfrontuje je z bazą danych, którą ma, bo to działa jak komputer, i na przykład sam podważa to. I w pewnym momencie przychodzi myśl do głowy, nie, no wcale nie jesteś przecież taki gruby. Wcale to tak nie działa. A w ogóle to, to jest nieprawda, że nikt mnie nie kocha, bo przecież kocha mnie mama, tato, bo mam przyjaciółkę, bo mam przyjaciela, bo jest pies, który mnie uwielbia. O, zaraz, no to przed chwilą miałem przekonanie, że nikt mnie nie kocha, a teraz kocha mnie aż pięć osób, czy tam sześć, czy siedem, czy osiem, czy dziewięć. Nagle się okazuje, że wcale tak nie jest, że wcale już nie muszę, nie mam tej informacji, czyli i automatycznie nie chcę już tego tak oceniać, bo jest inna informacja. Kolejnym takim poziomem, dla mnie bardzo osobiście o wiele bardziej skutecznym jest zmianę bezpośredniego stosunku do tych informacji poprzez uświadomienie sobie, że to tylko moja niezgoda albo zgoda na tą konkretną informację powoduje, jak ja się czuję. Między innymi na tym bazuje cała metoda OK, może tak być, którą stworzyłem właśnie na potrzeby tego, żeby to wszystko zmienić, żeby zmienić świadomość ludzi. Więc w momencie, kiedy ja mam informację, na przykład jestem do bani, tak? Zadaję sobie pytanie, to co konkretnie sprawia, że jestem do bani? No bo na przykład um, jestem gorszy w piłkę nożną niż na przykład mój sąsiad. No i to już wpływa na moją samoocenę. Ja siebie nie akceptuję, bo jestem gorszy, tak? To taki przykład. Więc automatycznie ja uznaję tą informację, tak? Mówimy o, o stosunku i poprzez, poprzez opór, bądź poprzez akceptację to, jak ja się czuję. Więc ja mówię, dobrze, mogę być gorszy od y, tego i tego człowieka. Mogę nie grać tak dobrze, jakbym chciał. W momencie, kiedy ja to uznam w pełni, mój stosunek emocjonalny, myśli, które się pojawiają, są inne, zdystansowane. Nagle pokazują mi się informacje w głowie, ale przecież ja nie muszę.
No właśnie, nie musisz. <laughs> I w tym momencie już się dużo zmienia, już się zmienia twoja sytuacja wewnętrzna. Bert Hellinger powiedział, że jeżeli coś bardzo chcemy wyprzeć z siebie, od siebie, a to on miał między innymi na myśli prawdopodobnie informacje, myśli, które mamy w głowie, to wtedy one biorą nas w posiadanie. Tak, dlatego że umysł jest stworzony po to, żeby nam pokazywać informacje, które on uzna, że są ważne. Natomiast jeżeli my ciągle wypieramy te informacje, to umysł chce nam je pokazać bardziej. Więc kiedy my je uznajemy, to w, w sumie w zasadzie jak działa umysł, chce nam je pokazać, to my je uznajemy, akceptujemy w pełni to, co nam się pokazuje w głowie, to umysł sam odchodzi z tą informacją. Już nie ma potrzeby, żeby nam ją pokazywać. Więc jest to kolejne takie bardzo ważne podejście, dla mnie kluczowe w moim życiu i w całym moim rozwoju osobistym, żeby wypisać sobie te rzeczy, które, których ja rzekomo nie akceptuję i się na nie zgodzić. Z tą się zgodzić, z tamtą się zgodzić. I okazuje się, że ja już nie muszę z nią walczyć, z tymi informacjami, bo walczyłeś. Przestań walczyć. Uznaj je i tak są. Te informacje i tak są w twojej głowie, bez względu na to, czy one są prawdziwe, czy nie, czy chcesz je podważyć i zmienić swoje przekonanie o tym, czy nie, to one i tak są, twój umysł i tak je pokazuje, więc y, y, pójdź po prostu naprzeciw swojemu własnemu umysłowi, zaakceptuj to, po prostu zrób to, co on chce. I zobaczysz, że wszystko się zmieni, emocje się zmienią, sposób myślenia się zmieni. Kolejną rzeczą, którą możesz zrobić, żeby y, y, zmienić sposób, czy w, y, właściwie jaki się traktujesz, czy akceptujesz siebie, czy nie akceptujesz, a właściwie czy akceptujesz swoje myśli na swój temat albo nie, bo czy my, czy widzisz, ja od razu mam, mówiąc ten materiał, nagrywając to dla ciebie, mam pewne przemyślenie. Ja nie mogę mieć, przecież ja nie mogę siebie akceptować albo nie. Ja akceptuję albo nie akceptuję moje myśli na mój temat. Bo gdybym ja nie miał myśli, to ja bym miał potrzebę cokolwiek oceniać i krytykować. Nie byłoby bazy, na której mógłbym to robić. Wyobraź sobie, że myślisz o sobie, że patrzysz na siebie, ale nie masz żadnych myśli na swój temat. Czy coś jest dalej nie tak? Czy wręcz przeciwnie, wszystko jest doskonale, wszystko jest na swoim miejscu? Hmm, okazuje się, że kiedy ja patrzę na siebie i nie mam żadnych myśli w głowie, to wszystko jest doskonale. Więc jest to dowód na to, że to nasz stosunek do tych myśli powoduje to, co ty czujesz. Stosunek do twoich własnych myśli na swój temat. Więc wiemy, że tutaj leży cały szkopuł. O tym, co chciałem powiedzieć, możesz zmieniać też zewnętrznie swoje przekonania na swój temat. Jeżeli ja uważam, że jestem do niczego, to postaraj się, zrób wszystko, bądź wytrwały, konsekwentny, żeby coś osiągnąć w swoim życiu, przez co automatycznie poczujesz, nie, to nieprawda, że jestem e, beznadziejny, że się do niczego nie nadaję, bo przecież osiągnąłem to. To jest oczywiście też jeden ze sposobów. Dla mnie o wiele szybszym i bardziej fundamentalnym jest zmiana stosunku do własnych myśli na swój temat. Bo to są tylko informacje.
Więc to możesz zrobić zawsze, możesz to zmienić poprzez głęboką akceptację i uznanie tych rzeczy. I wtedy dużo się zmieni automatycznie. I to jest moje podejście. Jeżeli zastosujesz to podejście, okaże się to dla Ciebie skuteczne, daj znać. Jeżeli nie, wejdziemy sobie w dialog i będziemy mogli czy na Facebooku, czy w wiadomości jakoś porozmawiać i wyjaśnić sobie te rzeczy, te pewne kwestie. Ważnym jest, żebyś używał dla siebie to, dla, co dla Ciebie działa. Dlatego jest taki całe spektrum i wachlarz różnych metod, sposobów, trenerów, książek. Szukaj, poszukuj. Jeżeli będziesz chciał zmienić przekonanie na swój temat, nie ma takiej siły, która powstrzymałaby Cię przed tym, żebyś to zrobił, bo to jest niemożliwe. Twój własny umysł nakieruje Cię na rozwiązania. Natomiast jeżeli nic nie będziesz robił, będziesz się utwierdzał w tym uogólnieniu wielkim, że ja siebie nie akceptuję i nadal nie będziesz miał wglądu w czego konkretnie w sobie nie akceptujesz, to nadal będziesz stał w miejscu i będziesz miał poczucie, że siebie nie akceptujesz. Więc do roboty, bierz się za to, układaj to sobie, rozpisuj to sobie, szukaj sposobów. E, możesz wykorzystać mój sposób związany z głęboką akceptacją tych rzeczy, jest skuteczny i jestem o tym przekonany, że będzie działał, jeżeli to zrobisz bardzo stanowczo i bardzo konkretnie. Także dziękuję Ci i czekam na więcej Waszych pytań, informacji, o czym chcielibyście posłuchać, w jakich tematach, jakich podejść. Możecie nawet opisywać jakieś konkretne sytuacje z życia i jak lepiej zająć do nich stosunek, jak lepiej się w nich znaleźć, tak? Żeby można było na przyszłość lepiej po prostu funkcjonować w takich sytuacjach. Także dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam Cię.